Hej, witajcie, z tej strony Poniko, jest to top pięć faktów na, na temat filmów, kreskówek, no coś w tym stylu, więc zaczynamy. Pierwsza, pierwsza teoria, ciekawostka brzmi, że Jar Jar może być Sithem, ponieważ w pierwszych częściach Star Wars walczył jak Ciamajdo. No, ciapa, no, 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 widać po nim. Ale jest to technika y, pijanego mistrza, jak mogliście później zauważyć, te droidy, pada, te droidy padały i może to było ustawione. Nie wiem, co wy o tym sądzicie. Ja wiem, że on jest podejrzany. Fakt numer dwa. Witajcie już po takiej przerwie, ponieważ yy, będę jakby takie cięcia robił. Następny fakt jest taki. Widzicie, tutaj mamy takiego dziwnego kraboburgera. Chodzi mi o to, nie, nie o kraboburgera. Choć jest to taki bonus, ciekawostka. Raz SpongeBob, kiedy nic nie widział, zrobił takiego kraboburgera, ale nie o to chodzi. Istnieje bardzo dziwna przeróbka kreskówki SpongeBob, nie pamiętam jak ona się nazywa, ale SpongeBob jest zielony i sprzedaje coś zielonego i nielegalnego. Fakt numer trzy. Dobra, fakt numer trzy brzmi tak, że Timmy Turner, Turner, tak on wygląda, to konkretnie jego ojciec, tata Timmy'ego, tak się nazywa, nie wiem jak można mieć takie imię. I nie wiem skąd on ma takie imię. Ma na nodze wytatuowany, wytatuowany imię Bono. Miał wtedy w jednym odcinku właśnie powiedział do Timmy'ego, że miał wcześniej nazywać się Bono, ale jego matka miała durne pomysły i nazwała go Timmym. Fakt numer cztery. Jak mówiłem, fakt numer cztery. Widzicie, to jest Ed, Ed i Eddie. Konkretnie chyba Ed. Nigdy nawet nie wiedziałem, chyba to jest Eddie albo Ed. Ale tutaj jest ręka. Chodzi o to, że ciągle je chodzi, ale po prostu chodzi o to, że w tym filmie, bajce, kreskówce nigdy nie było pokazanych rodziców, a brat starszy Ediego, ponieważ on, no Eddie na niego przyjechał, no i tyle. Ale to jest ręka mm, Eda. I widać, że jego matka jest bogata. No to nie wy, no to jest to bardzo dziwne, ponieważ no Ed zachowuje się jak typowy żul. Choć no dla mnie to jest żul, po prostu nie głupkowaty. Nie no, nie, że żule są głupkowate, niektóre są naprawdę mądre. No może nie jak żul, ale naprawdę, no po jego ubiorze wywnioskuję, że myślałem, że to jest biedak. Dobra, fakt numer ostatni. Dexter. Jak, jak możecie zauważyć, Dexter nie jest zadowolony. Jest szansa, teoria bardziej, że Dexter, że y, przy projekcie Dextera Didi popsu- wybuchła cały dom. Dexter przeżył, ale jego rodzina już nie. Tak, Didi też. Tylko zrobił y, kopię ro y, roboty, można powiedzieć, które właśnie są jego rodzicami. Bardzo ciekawe oraz, oraz dziwne. No to wyjaśnia zachowanie ro rodziny i że jest taka spokojna. To tyle. Subskrybujcie, fapkujcie i komentujcie. Jeśli chcecie o jakichś kreskówkach fakty, to dajcie, to napiszcie w komentarzach. To tyle. Cześć!